Witam w kolejnym odcinku programu MaturaToBzdura.TV, w którym co tydzień udowadniam Polakom, że matura to właśnie bzdura. Temat tego odcinka to biologia. Serdecznie zapraszam.
Powiedz mi, co robisz na ulicy Długiej?
Straszę dzieci, zdaję ulotki.
Powiedzcie mi kilka słów o sobie.
Jesteśmy z Gdańska.
Mhm.
Robimy bardzo dużo, lubimy oglądać ludzi. To jest nasze hobby. Chodzimy i oglądamy ludzi.
Okej.
Ciebie też właśnie oglądamy.
A kogo ciekawego dziś widziałyście na Długiej?
Nie mogę powiedzieć, bo jestem złym człowiekiem i to nie będzie miłe. Marysia na mnie krzyczy cały dzień.
Aha. Aha, dobrze. Ktoś kiedyś w naszym programie powiedział, to co białe, to dobre. W sumie racja. Dobra.
No tak.
Czy moglibyśmy maturę usunąć z naszego systemu edukacji? Czy to nie byłby dobry pomysł?
Myślę, że taka ilość idiotów, która ją teraz zdaje, sama doprowadzi do tego, że ona zniknie. Ja uważam, że mamy beznadziejny system, ja jestem ofiarą tego systemu.
Dzięki za występ. Ja muszę wszystkie twoje matki ośmiornice tutaj wytrzepać, <laughs> tak powiem. Proszę, tu jest jedna, tu jest druga. Ośmiornica wystąpiła w naszym programie.
To za dobre zasługi, proszę bardzo.
Ja dostałem kwiata!
Oglądajcie maturę. <laughs> Przepraszam.
Dasz radę to powiedzieć? Dobra, tutaj, bo zapowietrzyła się. Czekaj. Dobrze? Ojej.
Oglądajcie maturę.
Powiedz, powiedz, powiedz. O Jezu. Jezu, co tu się dzieje? Skręć to. Ja pierdzielę. Dobra, dobra dziewczyny, wstańcie.
Oglądajcie Matura to bzdura.
Oglądajcie.